Urzecze to region rozpościerający się po obydwu stronach Wisły. Mniej więcej obejmuje cztery dzielnice warszawskie: Pragę Południe, Wawer, Wilanów i Mokotów i dwa powiaty podwarszawskie, Otwocki i Piaseczyński, kawałek nawet Garwolińskiego, chodzi o gminę Wilga. Przy czym nie są to całe te powiaty, całe te dzielnice, tylko te paski nadwiślańskie, patrząc obrazowo, mniej więcej od Portu Czerniakowskiego, od Saskiej Kępy do ujścia Wilgi i Pili-, i Pilicy.
Projekt realizuje Centrum Kultury Wilanów. Składa się on z trzech części. Pierwszą z nich to był wykład doktora Łukasza Maurycego Stanaszka, który opowiedział historię powstania haftu wilanowskiego, czym jest mikroregion etnograficzny zwany Urzeczem. Następnie pojechaliśmy na wycieczkę, żeby przekonać się, gdzie to Urzecze jest, żeby udowodnić, że Wilanów znajduje się na terenie tego mikroregionu etnograficznego.
Od zawsze zastanawiano się, skąd pochodzi ten nasz czarny, roślinny haft. Do tej pory większość ludzi myślała, że ma on związek z dawnym ogrodzeniem Pałacu Wilanowskiego i jest on odwzorowaniem takich ozdób kwiatowych na prętach, które rzekomo miały występować na pałacowym ogrodzeniu. Po długich badaniach udało nam się ustalić, że pałac w Wilanowie w zasadzie w ogóle żadnych ozdób nie miał. Były to albo zwykłe pręty, albo płoty chruściane, czyli drewniane, więc no, ta teoria odpada. Dzisiaj już wiemy, że haft wilanowski związany jest z pobliską papiernią w Jeziornie i wycinanką, która pierwotnie stamtąd zaczęła mieć inspirację, dlatego że od tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku robiony był tam taki czarny, glansowany papier i ta wycinanka rozwijać się zaczęła w dalszych i bliższych okolicach. Natomiast jest taki jeden przekaz badacza Frankowskiego z początku dwudziestego wieku, który jasno powiedział: mogą Państwo zobaczyć, jak pięknie odwzorowano sobie wycinankę pod Powsinem, gdzie zaczęto ją sobie wyszywać na ramionach i chustach czepcowych. Wydaje się, że sprawa jest w pewnym sensie zamknięta.
Wycieczka oraz wykład były wstępem do pracy kobiet, które zajmowały się już praktyczną stroną haftu, odnawiały swoje ubrania, wykorzystując elementy znane z haftu wilanowskiego, a także nowe wersje dodatków domowych, takich jak kosmetyczki, serwetki, fartuchy.
Wkręciłam się w to bardzo, bardzo mocno. Jest to jakby taki proces, który sprawia, że ja odpoczywam, relaksuję się, moja głowa odpoczywa. Myślę, że mogę porównać haftowanie do medytacji. Te codzienne troski wieczorem sobie odpływają razem z kolejnym ściegiem, kolejnym oczkiem. Bardzo podoba mi się obrzędowość do tej czarnej nitki, te opowieści o tym, że to jest ta czarna ziemia, to odbicie przyrody w tafli wody, te dwie strony Wisły.
Jestem właśnie w tej ubraniowej grupie i tu jest haft, który będzie przyszyty do sweterka na plecach prawdopodobnie. Nówka sztuka specjalnie kupiona, żeby ładnie się tutaj wzór wilanowski prezentował i był takim trochę kontrastem do tych pasków.
Zrobiłam rękawiczki i, i zrobiłam sobie bluzeczki, ożywiłam. Ta, takimi haftami, o takimi pięknymi haftami.
Wydawało mi się, że czarną nitką wyhaftować można wszystko, a tu nagle się okazuje, że człowiek haftuje, haftuje i wzór jest narysowany, a końca nie widać. Nie byłam przygotowana na to, że to jest takie czasochłonne, ale niesamowicie mnie to wyciszyło.
Haft wilanowski jest dla mnie próbą nawiązania kontaktu z moją pra, pra, pra babcią, która osiedliła się nad Wisłą niedaleko Torunia. Projekt Połączeni czarną nitką jest dla mnie przede wszystkim możliwością spotkania z wyjątkowymi osobami. Stworzenie takiej sytuacji, w której możemy się wspólnie poznać bliżej i powiązać się tak w takim kobiecym, fajnym kręgu, miło spędzić czas z igłą i z nitką w dłoni. Spotykałyśmy się tutaj co wtorek i działa się magia. Magia z czarną nitką. Sobie wyobrażam taką sytuację, w której na przykład ktoś, kto wyszywał tutaj kilkadziesiąt lat temu, zaglądał do nas przez okno, przez szybkę i podglądał i cieszył się z tego, że się spotykamy i kontynuujemy to, co było kiedyś.
Czarny jest wieczny, zawsze wraca. Haft wilanowski ma przyszłość w modzie. Mógłby być atrakcyjnym trendem do sprzedawania nawet w takich designerskich rzeczach, jak nie wiem, Paprocki czy Brzozowski.
Wedle analiz etnograficznych czarny haft związany jest z niezwykle żyzną ziemią, tą madą wiślaną, która zapewniała mieszkańcom dobrobyt. Wydaje się, że ten haft no, znakomicie się wpisuje w dwudziesty pierwszy wiek. Nie jest on taki przaśny, taki typowo ludowy, co młodemu pokoleniu może się podobać, dlatego że nie jest on kojarzony z takim typowym strojem ludowym. Ten haft jest taki stonowany, on się idealnie wpasuje w to, co powiedział Gloger o Łużyczanach, że wyglądają dostojnie i porządnie, bardziej wzbudzają zazdrość niż śmiech. Uważano, że to są bogaci gospodarze, porządni, dostojni.
Zakamarków, obecnie stolicy, a kiedyś podwarszawskich terenów. Historie, których na co dzień nie znamy, one są trochę zapomniane, więc fajnie je przywracać do życia.
Projekt był ciekawy. Wilanów jest mi bliski. To, to jest miejsce, w którym jest klimat. Cokolwiek by się działo, to są ludzie z pasją i jakiekolwiek warsztaty się odbywają, to one są no, naprawdę wspaniałe.
Tworzymy kolekcję odzieży inspirowaną haftem z Urzecza i z Wilanowa. Pokazujemy go w współczesnej formie na ciuchach, które mamy z szafy wyciągnięte. I dodatkowo pokazujemy je na dodatkach, które mam nadzieję zaistnieją w takiej formie współczesnej, czyli będą wykorzystywać to dziewczyny w codziennym swoim życiu. Mi osobiście czarna nitka kojarzy się z czarną, fajną, żyzną ziemią i jest to taki rodzaj podziękowania naszej ziemi, która nas otacza, daje nam plony, z których możemy żyć i dzięki którym funkcjonujemy.
Niezwykle ważnym momentem był rok dwutysięczny, kiedy powstał zespół Kuźnia Artystyczna. To wtedy były rekonstruowane stroje wilanowskie, bo w oryginale tych strojów wilanowskich zachowało się niewiele. Jesteśmy dumni z tego haftu wilanowskiego, ze stroju wilanowskiego, ale także jesteśmy bardzo dumni z miejsca, w którym wiele tych wydarzeń etnograficznych się odbywa. Mówię tutaj o starej powsińskiej plebanii. To tam odbywały się warsztaty. Tam, proszę Państwa, skupiają się wszystkie wydarzenia etnograficzne, taki obrzędowy rok polski.
Ta kuchnia jest takim wyjątkowym miejscem, no to to spotykanie się w takim kobiecym gronie, w takiej kuchni, która tak trochę nawiązuje też w ogóle do kuchni u mojej babci. Ta przestrzeń była wyjątkowa i sprzyjająca do tego, żeby rzeczywiście ten, ten projekt tak osobiście dobrze odebrać.
Jest to miejsce, które emanuje kulturą ludową, etnograficzną, tym wszystkim, czym żyli ludzie na tych terenach przez wiele, wiele, wiele lat.
Poznawanie własnej tożsamości jest niezwykle ważne, dlatego że jak ktoś kiedyś powiedział, jeżeli wiemy, kim byliśmy, to będziemy wiedzieli, dokąd zmierzamy. Urzecze nie było takim regionem zamkniętym. Ono się w zasadzie opierało na takich żywiołach obcych, Olendrach, flisakach i ludności miejscowej tej mazowieckiej. Urzeczanie to taka zbieranina ludzi z północy, ludzi z południa, ludzi przedsiębiorczych, którzy chcieli być blisko wielkiego miasta, handlować sobie, dobrze żyć.
Staramy się podkreślać, że Wilanów i Powsin to swego rodzaju enklawy etnograficzne, które na mapie Warszawy, ale także na mapie Mazowsza są niezwykle ważne. Musimy wszystkim tym, którzy sprowadzają się do Wilanowa, mówić o tym, że jest strój wilanowski, że jest haft wilanowski i że jest takie miejsce, w którym ludowizna, etnografia jest bardzo, bardzo ważna.
Projekt zakończył się wystawą oraz wernisażem. Wystawę możecie Państwo oglądać na stronie Centrum Kultury Wilanów w w w kropka kultura wilanów kropka p l. Projekt jest finansowany przez Miasto Stołeczne Warszawa.